Dzisiaj moja koteczka od rana, jak bolał mnie kręgosłup, przyszła i położyła się na plecach, tuląc i grzejąc moje lędźwie. A teraz na barku leży, gdyż mnie boli. Sama przyszła i tak okazuje swoją miłość i troskę o mnie. Jest blisko mnie i tymi łapkami, jak widzicie, blisko, blisko mnie cały czas dotyka. Cudowna, kochana Norcia. Kocham cię, koteczku.